Igor Michaliszyn, walczyłeś dla wielu federacji, szukasz swojego miejsca, swojej organizacji, może taką będzie E F M Show.
Witam wszystkich serdecznie. Być może będzie, nie wiem, jestem tutaj pierwszy raz. Tak jak pani powiedziała, w wielu federacjach już miałem okazję walczyć. Raczej nie wiąże się chyba na razie kontraktami, taki też jest zamysł mojego menadżera. Także zobaczymy po walce, co się będzie działo.
Widziałam jakiś wywiad z tobą, w, których, w którym mówiłeś, ja nie lubię robić show, ja lubię pracować w oktagonie, a jednak E F M w dużym stopniu stawia na to show i w ten sposób chce promować swoje gale. Jak więc się odnajdziesz w takiej formule?
Bardziej mi chodziło o taką otoczkę gwiazdorzenia, trash talku może. Może jeszcze do tego nie dorosłem, aczkolwiek ja sobie taki cel obrałem, że chcę to show robić w klatce, czyli skupiam się na treningu i chcę porywać kibiców moimi umiejętnościami w klatce. A co do F M, sam nie wiem jeszcze, co tutaj się będzie działo, także zobaczymy, co nam przyjdzie z tymi challenge'ami robić.
Ty ogólnie jesteś takim zawodnikiem, który nie lubi wybiegać w przyszłość. A co cię skłoniło do tego, żeby współpracować z E F M?
Po, po, po prostu padła propozycja walki, wiemy, jakie mamy czasy, jest pandemia, także padła propozycja walki. Tutaj organizatorzy naprawdę bardzo się postarali, bo znaleźli mi fajnego, mocnego rywala. No i tyle, po prostu zaakceptowaliśmy tą walkę.
No właśnie, rywal może już w klatce nie być taki fajny. Ma rekord dwadzieścia jeden pięć, to robi wrażenie, jest bardzo doświadczony. Na co się nastawiasz, jeśli chodzi o niego, jeśli chodzi o Bułgara?
Wydaje mi się, że biłem się już z mocniejszymi rywalami, może nie aż tak doświadczonymi, ale czy to Tomek Romanowski, czy Daniel Skibiński, który też się będzie bił na gali. Także nie obawiam się tego jego doświadczenia. A odnośnie swojego rywala, jest groźny, ma niemiłą minę i tyle. A czy w klatce będzie niemiły, niemiły? Nie wydaje mi się. Ja trenuję dwa, trzy razy dziennie. Poświęciłem się temu całe życie, tak naprawdę poświęciłem temu, więc nie obawiam się w żaden sposób swojego przeciwnika.
Przygotowujesz się pod niego czy do walki?
Nie, raczej do walki. Nieraz już miałem taką sytuację, że ci rywale wypadali często na tydzień, dwa tygodnie przed walką. Także wiem, jakie ma mniej więcej mocne strony, słabe strony, ale jakoś, znaczy mam cały sztab szkoleniowy od tego, tak? Oni to po prostu rozkminiają, co ja mam zrobić. Ja się jakoś w to mocno nie zagłębiam, tylko po prostu chcę wejść i zrobić robotę.
Pomysł właścicieli Federacji E F M na promocję swojego wydarzenia jest taki, aby połączyć świat YouTube'a ze światem M M A. Co sądzisz o tym wyzwaniu?
No takie czasy nastały, tak? Wiemy, wiemy jak to teraz wygląda z tymi całymi freakowymi galami. Wydaje mi się, że z biznesowego punktu widzenia jest to konieczne teraz, tak? Trzeba sprzedać ten produkt tutaj. Jeżeli organizatorzy myślą o zarabianiu pieniędzy, to myślę, że jest to na tą chwilę jedyny sposób, żeby zarobić jakieś pieniążki.
Jakie swoje, co może być atutem twoim w walce z Valentinowem?
Nieobliczalność. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy co. Jak zawsze to lubię powtarzać, Pudzian mówi, że klatka zweryfikuje. Także zobaczymy, co się wydarzy. Nie chcę tak wybiegać w przyszłość, zobaczymy.